Witam się z Wami z Hiszpanii, z Andaluzji. Jesteśmy już tutaj po raz trzeci. W zeszłym roku nagrywałam vloga, więc tam też będziecie mogli nieco zobaczyć. Ale mimo tego, że jesteśmy już trzeci raz, to nie znaczy, że zobaczyliśmy już wszystko. Dzisiaj jesteśmy w Kordobie i teraz będziemy wchodzić do katedry, która nazywa się Mezquita. Mam tutaj nasze bilety, kosztują po 13 euro. Tutaj kupiliśmy na miejscu, nie było żadnej kolejki, ale im większy sezon tak naprawdę, tym lepiej zrobić to online, ale nie miałam pewności, która <laughs> strona jest faktycznie ta właściwa, jeśli chodzi o kupno biletów online, ale skoro jest ta cena, to podlinkuję <laughs> Wam konkretnie. Mam nadzieję, że będzie ślicznie, ale to miejsce zostało polecone przez ciocię, która tutaj mieszka, u której właśnie się zatrzymujemy, więc wydaje mi się, że będzie naprawdę pięknie. Pamiętacie, jak mówiłam, że magnes z wycieczki to jest jedna z ważniejszych pamiątek dla mnie, uwielbiam kolekcjonować. No i w Albanii niestety były strasznie brzydkie magnesy, tutaj tego problemu nie ma i naprawdę są przepiękne. Tutaj tak naprawdę zarówno ten na górze, jak i ten bardzo mi się podoba. No i będziemy pamiętać, gdzie byliśmy. Wizyta już w katedrze zaliczona, jest przepiękna w środku i na zewnątrz w sumie też. Możesz zrobić zdjęcie właśnie tutaj. Naprawdę fajne miejsce <laughs> do zobaczenia. Wykorzystaliśmy też witraże, jeśli chodzi o zdjęcia. Warto, warto faktycznie odwiedzić.
Jakieś tutaj zdjęcia?
Myślę, że możemy, no. Może usiądę w sumie.
No właśnie o tym mówię, bo ładne kolorki albo tam na tym murku bardziej.
No. A to tam bym musiała wejść albo tu wejdę.
Tutaj po prostu wejdź.
Nie wiem, czy zrobię takiego kroka w tej spódniczce. We will see. Nie jest tak źle. To idziemy jeszcze na kolejne miejsce do zdjęć. Ja mogłam wziąć w sumie dwie stylówki tutaj, żeby były jakieś różne zdjęcia.
Jest piekielnie gorąco.
Tak, zgadza się. Ale co? Zegarek niby pokazuje 26 stopni, ale dzisiaj miało być to słońce takie za chmurką niby.
Nie słuchaj. Nie wyszło.
Nie wyszło.
Coś nie wyszło.
Trochę się popalimy pewnie.
Tak, są w samochodzie.
Bo filterki zostały w samochodzie. Generalnie wybraliśmy dzisiejszy dzień ze względu na to, że dzisiaj jest ta chłodniejsza <laughs> temperatura, ponieważ ma być fala i ma być 40 stopni zarówno tutaj w Kordobie, jak i w Sewilli w weekend.
Ja się boję, co to by było, jakby to nie było tak jak dzisiaj, jak teraz, tak chłodno. Dla nich to jest chłodno.
Dla nich to jest chłodno, no to jest ciekawe, <laughs> bo w sumie tutaj normalną temperaturą jest nawet 46-48 stopni obstawiam, bo patrzyłam też na prognozy i w zeszłym tygodniu też była taka fala <laughs> przez kilka dni.
Tak. To też ładnie jest.
Tu jest wszędzie ładnie, <laughs> to jest ten problem.
A ty widzisz, nie pomyślałaś, żeby wziąć kilka stylówek.
Ale właśnie, no ale to by trzeba było się wrócić do samochodu, przebrać, ale to robiliśmy z Matim, że braliśmy ciuchy do samochodu tak na wszelki wypadek, no bo faktycznie czasami jest tak, że jednego dnia znajdzie się mnóstwo fajnych miejsc do zdjęć, a znowu innego dnia tych zdjęć się nie zrobi wcale.
Byś miała kilka różnych sesji.
Przystanek drugi to ogrody Jardines de Alcázar. Zobaczymy, co tutaj ciekawego można zobaczyć, ale jak patrzyłam ogólnie właśnie what to see w Kordobie, no to właśnie po tamtej katedrze to wyświetliło mi się to miejsce. I teraz co? Patrzymy na karpiki czy inne rybki. <laughs> Po tym jak byliśmy w Grenadzie, właśnie w takich ładnych ogrodach, to co pokazywałam właśnie w zeszłym vlogu tutaj z Andaluzji, no to spodziewaliśmy się zdecydowanie czegoś lepszego, a totalnie nie opłaca się tutaj przyjść. Jakby, no jest ładnie, ale szkoda kasy, ponieważ nie ma nic specjalnego.
Nie, szkoda pieniędzy.
Tutaj częściowo też jest ten obiekt w remoncie i spuszczone są wody z dwóch takich mini, no nie wiem, powiem basenów, ale nie wiem, jak to nazwać inaczej. Więc niestety żałujemy, że tutaj przyszliśmy. <laughs> A to był drugi i ostatni punkt, który chcieliśmy tak naprawdę zobaczyć. Wracamy w stronę parkingu i coś złapiemy do jedzenia, zanim ruszymy z powrotem w drogę, bo mamy aż 2 godziny powrotnej drogi, więc i tak chcemy się schować już od tego słońca, bo już jest za dużo.
Też można było wejść na...
W Hiszpanii ogólnie szczyt temperaturowy jest o godzinie 17, więc lepiej generalnie wszelkie zwiedzanie robić zawsze bardziej z rana, a później o tej godzinie 17, no to właśnie na basenik, na plażę.
Tak naprawdę najlepiej wstać o jakiejś godzinie 7.
Tak jak my robimy, bo o 7 jest wschód.
O 7 wstać, zjeść śniadanie, o 8 po prostu wyjazd z domu.
Pozwiedzać tak naprawdę na trochę.
Do takiej 12, 13 pozwiedzać właśnie i później do samochodu w klimę, żeby wejść.
Tak, że już jak teraz jest w tym momencie godzina co, 13? Nie chce mi się odpalić zegarek. Chyba dostał udaru słonecznego.
Udaru. <laughs>
<laughs> Jest godzina 13, więc to już jest ten czas, co już chcę się chować. No ale generalnie to tak 13:30, 14 najlepiej być już w restauracji, żeby coś zjeść, ponieważ później zaraz się zaczyna siesta i też takie okienko jest tylko często w restauracjach, żeby się napić drinka.
Siesta.
A jedzenia już się zamówić nie da i dopiero wieczorem. Dlatego to jest dobry tryb na zwiedzanie, że właśnie kilka godzinek zwiedzania, jedzonko i później powrót na plażę czy na basen, żeby pochillować w te najwyższe <laughs> temperatury. No bo inaczej po prostu się nie da przeżyć. Chyba że po prostu macie wysoką aklimatyzację cieplną, bo my nie mamy jeszcze te temperatury, to
Oj tak. Z Polski, co teraz przyjechaliśmy, to nie pomogło.
naprawdę no nie mamy żadnego przyzwyczajenia do temperatury, więc ja się bardzo boję, że my się na tym wyjeździe strasznie spalimy, no i że się męczymy strasznie, no bo jednak, kurczę, przyzwyczajeni jesteśmy do tej temperatury teraz 12 stopni, a w zeszłym roku jak byliśmy właśnie w czerwcu, no to po całym ciepłym maju, po pierwszej połowie czerwca,
Tak. Przecież wtedy w kwietniu już było ciepło, już w maju to przyjechaliśmy, to też było tak podobna pogoda u nas tak naprawdę.
no więc wtedy nie było żadnego szoku. Znaczy i tak było cieplej niż u nas, ale nie było takiego szoku, że ojej, jak jest to męczące.
Tak.
A teraz <laughs> umieramy po prostu, mimo że jeszcze jest temperatura niby 26 stopni, ale na słońcu ja bym powiedziała takie 35 spokojnie.
Zdecydowanie.
Pobudka o wschodzie słońca, jak widzicie, i teraz wybieramy się samochodem na plażę, żeby pobiegać. Mam swoją kamizelkę i chcemy pobiegać po płaskim terenie. Ja sobie wyszłam w środę pobiegać tutaj po okolicy i na nieco ponad 5 km miałam 200 metrów przewyższeń. Pod każdą górkę tutaj jest tak stromo, ponieważ to jest około 10-12%, jak mierzyłam sobie iPhone'em z ciekawości. No to pod każdą górkę sobie szłam, zbiegałam z góry, tam gdzie było płasko biegłam, więc to był taki spacer <laughs> połączony z biegiem, ale było to bardzo męczące. I właśnie na tych podejściach pod górę wchodziłam na swój próg, czyli już na czwartą strefę w ogóle.
Jeśli chodzi o tętno, więc to zdecydowanie nie jest teren, po którym ja jestem gotowa biegać, dlatego jedziemy, żeby pobiegać po płaskim, tym bardziej, że Mateusz dopiero co wraca do biegania.
Ciotka w wodzie z babykami. Słaby ten pistolet dla dzieci, bo ja muszę mocno naciskać, a co dopiero dziecko jak nie ma siły.
No. Cały weekend tak naprawdę spędzaliśmy z rodzinką, więc niewiele co nagrałam, jakieś takie pojedyncze momenty, ale po prostu za dużo się działo, nie zawsze myślałam o tym, ale też no chciałam się po prostu nacieszyć czasem, ponieważ jednak nie spędzamy zbyt wiele. Widzieliśmy się ostatnio w zeszłym roku i w czerwcu, i w sierpniu, jak byli w Polsce. W tym <laughs> roku to samo, ponieważ teraz właśnie w czerwcu, później w sierpniu przylatują do nas na wesele, więc będzie też tyle samo, czy nawet więcej czasu, żeby się, wiecie, nacieszyć swoim towarzystwem. A teraz jest już wieczór, my jeszcze przed snem, słuchajcie, będziemy grać w bilarda i graliśmy zarówno z Lolą, która już tutaj się przewinęła trochę, ale także z Niko, czyli z jej tatą. I to był mój pierwszy raz gry w bilarda i spodziewałam się, że to będzie troszeczkę prostsze, <laughs> ale nie jest. Ale podoba mi się, więc teraz będziemy sobie z Mateuszem grali, więc ustawię tutaj gdzieś statyw i zobaczycie, jak mi idzie.
Cudem. Cudem, fartem. Kurde, jakby to weszło.
Mówiłem się, że sieka na farcie. Zrobiłem.
Jest! Udało się w końcu.
Brawo. Pierwsza.
Nice! Pokażę Wam może w górze. Widzicie chmury? Nawet, słuchajcie, trafiliśmy na coś takiego jak deszcz, co w Andaluzji nie zdarza się zbyt często. No i właśnie te nasze dwa ostatnie dni pobytu tutaj, no nie trafiliśmy <laughs> niestety na pogodę. W zeszłym roku jak byliśmy, no to była piękna pogoda. Byliśmy też 2,5 roku temu mniej więcej, w październiku wtedy. I wtedy przez tydzień mniej więcej mieliśmy taką pogodę, tylko jeden dzień pamiętam, że mieliśmy bardzo ładny, kiedy byliśmy w Marbelli. A tym razem właśnie te dwa ostatnie dni są słabsze pogodowo, więc dzisiaj po prostu wybraliśmy się na zakupy. Ja ogarniałam z rana jeszcze tort, ponieważ dzisiaj Antosia, czyli ta mniejsza córka kuzynki Mateusza, ma urodziny, więc zrobiłam dwa torty z tej okazji, bo będzie cała impreza dla dzieciaczków. Więc dzisiaj po prostu tak chillowo z rana, ponieważ i tak to nie jest pogoda na to, żeby, wiecie, być na plaży czy tutaj na basenie, chociaż jest dosyć ciepło i jest tak duszno, ponieważ te chmury blokują powietrze, ale no też nie mieliśmy zbyt dużo czasu, żeby gdziekolwiek dzisiaj pojechać, a to miejsce, które mam na liście i chciałam właśnie pojechać, jak byliśmy, kiedy my byliśmy na plaży w piątek, chciałam pojechać właśnie do tego pałacyku, to Mateusz powiedział, nie, nie, pojedziemy sobie w sobotę albo w niedzielę. No weekend spędzaliśmy tutaj z rodziną, a dzisiaj jest zamknięte, a jutro być może namówię go na wycieczkę do Sewilli, zobaczymy, ponieważ on nie za bardzo <laughs> chce tam jechać, ponieważ jest tam 2,5 godziny jazdy w jedną stronę, więc dosyć sporo, ale potem jak jeździłam z Matim w Albanii, to dla mnie to w ogóle nie jest żadna przeszkoda. No ale siedzę sobie tutaj w ogrodzie, jak widzicie, piękna jest tutaj roślinność. Tutaj jest jeszcze bugenwillia, która jest cała fioletowa, przepiękne kolory, ale ja wolę wykorzystać tutaj te palmy. I co tutaj jest? Bananowiec. Ja wolę te tropikalne bardziej. No i chcę nagrać makijaż właśnie, wiecie, mój wakacyjny makijaż. Ja i tak mrużę oczy, mimo tego, że są te chmury, to mam wrażenie i tak, że dla mnie jest za jasno. Ja mam tak wrażliwe oczy, więc zobaczymy, co z tego filmu wyjdzie, ale chcę nagrać właśnie taki filmik na Instagrama <laughs> Ponieważ podoba mi się tutaj ta aura, a korzystam, że właśnie tego słońca nie ma bezpośredniego, ponieważ myślałam, żeby taki filmik nagrać, ale no ja nie mogę wychodzić na słońce, dlatego też latem tak naprawdę ja nie ściągam okularów i makijaż mogłabym robić w ogóle całkowicie bez makijażu oka, no ale dzisiaj jest taka pogoda, a nie inna, że w sumie idealnie, żeby taki makijaż zrobić, więc zabieram się, teraz możecie zobaczyć, jak wyglądam bez makijażu. Słońce już chwyciło, na twarzy cały czas filtr SPF 50, więc tu jest blado, najbardziej widać tak, jak zrobię, że różnica koloru jest spora, ale zaraz to oczywiście wyrównamy makijażem. Cały czas mrużyłam oczy i widzę, jak mi tutaj podkład wszedł <laughs> zmarszczki, ale no ja nie wiem, jak można mieć tak wrażliwe oczy mimo braku słońca, ale makijaż nagrany, tak mniej więcej wygląda mój makijaż podczas wyjazdów. Jak mówiłam, mogłabym nie nakładać nic na oczy, ponieważ i tak cały czas mam na sobie okulary. Jest bardzo przyjemnie, ale jest duszno i jest gorąco, w sensie, że ciało się tak zaczyna lekko <laughs> lepić. No jednak tutaj jest inna wilgotność niż u nas, więc inne zupełnie odczucia. Już. Wyglądamy tak samo teraz. <laughs> Łapiemy ostatnie promienie słońca.
I umieramy.
Nie umieramy.
Jest duszno.
Czy ty umierasz?
Jest duszno.
Nie jest.
Ja nie lubię ciepła.
Ale nie jest ciepło. Dzisiaj jest zimno, bym powiedziała. Na tutejsze warunki.
Jest duszno.
To jest taka pogoda, jaka była w te cieplejsze dni, zanim przyjechaliśmy. To jest coś, do czego jestem przyzwyczajona. I co mi się podoba. Dzisiaj faktycznie da się tutaj żyć, ale ładnie.
No patrz ta pany, jakie widoki tu kurwa są. Już księżyc widać.
Przyjechaliśmy na wycieczkę do Sewilli. Udało się mu namówić chłopa. Jestem bardzo szczęśliwa, ponieważ bardzo, bardzo chciałam tutaj przyjechać. To było miasto number one na mojej liście. To jest stolica ogólnie Andaluzji. No i jest po prostu przepięknie. Tutaj pogoda jest po prostu wyższa niż w innych rejonach Andaluzji, dlatego też trzeba odpowiednio wybrać pogodę. Dzisiaj ona nas oszukała, ponieważ w pogodzie jest, że jest całe zachmurzone niebo i nie powinno być słońca, ale to słońce jest, tak czy inaczej, jest pięknie i nie jest w sumie zbyt gorąco, ponieważ wieje wiatrek. My w tym momencie jesteśmy na Plaza de España, dokładnie w tym budynku, gdzie jest Muzeum Historyczne. To jest właśnie budynek, który otacza, jest taki zaokrąglony wokół tego placu i jesteśmy na tarasie. Podziwiamy tak naprawdę widok, jest przepięknie. Przyzwyczajeni na tym wyjeździe, że bilety są ogólnie <laughs> dostępne, ponieważ jeszcze sezon nie rozkwitł w pełni. Tak, w tym momencie pocałowaliśmy drzwi biletowego okienka, z którego ludzie wychodzili.
Nawet do okienka my nie doszliśmy.
No nawet nie, bo już było napisane, że jest zamknięte, ale jeszcze ludzie wychodzili, więc jeszcze tuż przed chwilą te bilety musiały być, a to był jeden z miejsc wykorzystanych do nagrań Gry o Tron i tak jak byliśmy w Kordobie, to ten most, na którym byliśmy, tam jedno ujęcie zrobiłam, to był właśnie w Grze o Tron i tak samo tutaj te ogrody, ten cały pałac i chcieliśmy to <laughs> zobaczyć, ale no trzeba było te bilety kupić wcześniej online. No niestety, czasami się tak zdarza, ale właśnie teraz faktycznie W Cordobie nie było problemu, bilety były, patrzyłam online wcześniej, a tutaj mogłam zobaczyć po drodze, jak jechaliśmy. Nawet nawigacja za bardzo nie była w stanie nas poprowadzić tutaj w odpowiednie miejsce, jeśli chodzi o wejście do tych ogrodów. I tutaj też na ekranie Wam wyświetlę miejsce, w którym te bilety w ogóle można kupić stacjonarnie i właśnie główne wejście.
Ale można też online i lepiej to robić wcześniej.
No lepiej będzie to zrobić online, ale podlinkuję Wam po prostu, czy napiszę tutaj miejsce, gdzie w ogóle to wejście do tych ogrodów jest, jeśli będziecie przed wyjazdem do Sewilli, <laughs> żebyście nie musieli szukać tak jak my to robiliśmy. Teraz się kręcimy tutaj po prostu w pobliżu i wracamy na parking, ponieważ już będziemy <laughs> uciekać stąd. I tak pogoda dopisała, w sumie nie jest tak źle.
Pogoda była dużo lepsza tutaj teraz niż jak byliśmy nawet w... Gdzie byliśmy poprzednio? Jak to się nazywało? W Cordobie.
W Cordobie.
No bo w
Tak, jest chłodniej, jest wiaterek, jest trochę chmur, więc
Cordobie było bardzo gorąco i było duszno, a tutaj chociaż jest wiaterek, więc fajnie tak naprawdę, fajne powietrze jest, żeby iść nawet po prostu.
w dobrym miejscu też zaparkowaliśmy auto, to jest parking San Bernardo i mimo tego, że dojechaliśmy tak naprawdę o 13 tutaj do Sewilli, to było sporo miejsc dalej.
Bez problemu miejsca było. I tak naprawdę jest w miarę tani, tylko jedynie co, jak pokazywała nam droga, to pokazywała, że wjazd był przez dwa pasy, że nie można było skręcić. No ale niestety musieliśmy to zrobić, bo prowadziło nas dwa razy w kółko nawigacja, więc w końcu zrobiliśmy tak, że po prostu, dobra, skręcam, bo nie będę czekał po prostu i milion kółek robię.
Tak. Trochę na nielegalu, ale się udało. Nie, faktycznie tutaj Google Maps po prostu nie działa za dobrze, co widać po właśnie tych ogrodach, po tym jak nas pokierowało do tego parkingu. Tak czy inaczej dobre miejsce, nie jest w ścisłym centrum, ale jest tuż przy właśnie tym Plaza de España, co jest najważniejsze, jest sklepik.
Obok jest sklepik, żeby coś sobie po drodze można...
My kupiliśmy od razu ciastki, ponieważ po takiej drodze to się chciało jeść.
Tak. Że... No my tak naprawdę jechaliśmy 2 godziny 40, 2 godziny 50 w sumie, no to już jest trochę tak długa trasa, więc coś potem trzeba lekko przekąsić, albo się napić chociaż.
No i teraz też zajdziemy do tego sklepu, żeby napełnić płyny i wracamy z powrotem. Może jeszcze się uda złapać trochę słońca na plaży.
Ogólnie Sewilla jest super, polecamy, tylko jest ogólnie bardzo dużo ludzi.
Jest sporo faktycznie.
Jest sporo ludzi, ale właśnie to, co mówi, że nasza rodzinka, co tutaj mieszka właśnie, że trzeba uważać z parkingami, bo tak jak tutaj parking nam się udał, ale trzeba uważać z parkingami, bo Sewilla jest miejscem, gdzie ludzie pracują na co dzień. Jak byliśmy w tym poprzednim miejscu, to w Cordobie, to tam jest po prostu miejsce typowo właśnie takie turystyczne, bo to jest małe miasteczko, a tutaj jednak jest naprawdę duże miasto, dużo ludzi, dużo samochodów, ale jest też komunikacja, więc ewentualnie można zaparkować gdzieś tam po prostu na zewnątrz i dojechać jakimś pociągiem, znaczy nie pociągiem, tylko metrem, tramwajem, autobusem.
Cordoby. Bardziej. Właśnie tak wyszukałam w internecie, że jest jakiś tam parking, który jest 30 minut drogi metrem właśnie do centrum, więc jeśli będziecie chcieli wybrać taką opcję, to też jest coś takiego, no ale Wydaje mi się, że większość Polaków jednak omija te ścisłe miesiące gorące, czyli lipiec, sierpień, ponieważ to by było nie do wytrzymania. Tutaj dochodzą temperatury do 46 stopni.
No niekoniecznie. Bo wszyscy właśnie tacy polscy turyści, co chcą do Hiszpanii jechać, to właśnie oni za bardzo nie lubią.
No niektórzy są szaleni na tyle, albo po prostu się dostosowują do wakacji szkolnych i trafiają w złym <laughs> momencie, ale nie, tutaj przyjeżdżać poza sezonem.
No, tak, dokładnie. Ale
Każdy miesiąc dobry, oprócz lipca i sierpnia.
przyjechać w sezonie to jest zabójstwo.
Czerwiec i obstawiam wrzesień podobnie będzie tak jak teraz, czyli też po prostu już wysokie dosyć temperatury.
Początek czerwca właśnie super i wrzesień.
Dzisiaj akurat się trafiło, że chyba z 30, 32 stopnie, coś takiego, ale no właśnie w weekend było 40, tak?
31.
Więc bywa tutaj różnie, a latem do 46, więc lepiej dostosować też plan wycieczki w najchłodniejszy możliwy <laughs> dzień i tak będzie najlepiej.
Tak.
Ja bym chciała taką roślinność w Polsce. To by było piękne.
Jest cute.
Jest.
Ja jeszcze nic nie mam, nic nie masz co mi powiedzieć.
Ty jesteś cute. Cin, cin.